Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 19 lutego 2025. Zobaczmy, jakie są energie dostępne dla nas w tym dniu, co Wszechświat i Tarot chcą nam przekazać 19 lutego 2025. 7 kielichów. Kapłan i 7 pentakli. Przypominam sobie czytanie z wczoraj i tam <clears throat> czytanie dotyczyło tego, że wydawało nam się, że wszystkie opcje, które przed nami były, nagle zniknęły, albo że nie widzimy przed sobą żadnych opcji. Tymczasem pojawiają się tutaj w tym dniu nowe propozycje, nowe opcje. Mamy tutaj znowu 7 kielichów. Może nagle okazać się, że jednak coś do nas przyjdzie w tym dniu, że być może będziemy musieli się odwołać do jakiejś instytucji, może będziemy musieli złożyć nowe podanie o pracę gdzieś indziej, bo mamy tutaj w centrum tego czytania kartę kapłana. To są właśnie wszelkiego rodzaju instytucje, to jest hierarchia, to są osoby na wysokim szczeblu. Może będziemy musieli się do kogoś odwołać, może zostaniemy zaproszeni w tym dniu na rozmowę o pracę, ale na koniec pojawia się nam 7 pentakli. To jest karta ewaluacji i zastanawiania się nad swoją inwestycją, czy ona nam się zwróci. Czy to, że my się odwołamy do tej hierarchii, do tej instytucji, zastanawiamy się, czy nam się to będzie opłacać, czy jeżeli zainwestujemy swój czas, energię, pieniądze w coś, to czy dostaniemy należyty zwrot za tą swoją inwestycję. Jest to zdecydowanie dzień rozmyślania i rozważania swoich przedsięwzięć.
Zastanawiamy się, czy warto podjąć z kimś współpracę, czy raczej by robić coś na własną rękę. Czy jeżeli odwołam się do tej hierarchii, do tego kogoś, kto jest gdzieś tam na szczycie, to czy ja dostanę z tego należyty zwrot? Czy raczej wolę robić coś na własną rękę? Może wtedy będę miała więcej dla siebie, może więcej dla siebie będę mogła zostawić. Jest to zdecydowanie dzień, kiedy będą nami takie pytania targać. <laughs> Ale raczej jest to raczej taka, powiedzmy, że może z tej współpracy, z tą hierarchią, z tą instytucją może wyjść na przykład coś stabilnego. Może być to na przykład dość nudne zajęcie, ale jednak przyniesie jakiś tam plon. Może nie będzie to zbyt kreatywna działalność, ale ona daje jakiś zwrot, jakiś konkretny zwrot daje. Należy się tylko zastanowić, czy my tak naprawdę tego chcemy i zastanowić się, co jest dla nas najlepsze. Czy chcemy mieć pewną stabilizację, czy chcemy mieć więcej wolności i decydować sami o sobie.